Biai na Insta e na Snap! e na Facebook 3. To znowu będzie pomidorowa, zrobiona z rosą z wczoraj Wielki kar stoi w kuchni, no zobacz, trzeba zjeść Znów pełno je garze, jak wody w nakarzać, Dwa metry makar, kto tu będzie to żar Solniczkę, pieczniczkę, na stole postawię Ta zupa jest mdła Często to prawie nie chcę Ciebie jeść zawsze Nie schowasz się nad mnie Tak dużo wciąż Ciebie jest I wiem, że teraz nie patrzy. Więc wybacz, przepraszam Nie chciałem jej więcej jeść Jutro w będzie tą na nas Trzeba pić, się będzie barlować. Już mało jej w biarze, Jak serca w kanarze Ostatni już dzień że tą zupę I myśl mnie rozpiera Że jutro niedziela Nareszcie zjem coś Czy pomidorów nie ma Wiem, że teraz nie patrzysz Więc wybacz Przepraszam, nie chciałem jej więcej jeść. Dzisiaj nie ma już pomidorowej, jemy rosą skóry i schabowe. Zdym kapotę i usiądź przy stole, zobacz sam, jaką dobrą maszone. Dzisiaj nie ma już pomidorowej, jemy rosą skóry i schabowe. co będzie tylko? Jutro? Jutro w domu będzie É, vai no Daisuba.